Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią mamy premierkę, czyli wznowienie krzyżówki tej małej za trzy złote. No, nad nią się tutaj zatrzymywać nie będę, bo nic się w sumie nie zmieniło. Ani zasady, ani tabela wygranych, ani cena, ani główna wygrana. Także po prostu dobrałem, kupiłem dwie sztuki do miksu i sobie podrapiemy bez żadnych jakichś tam dodatkowych dogrywek. Oprócz tego mam jeszcze dwie zdrapki za dwa złote, czyli jest to miętowa kasa i szybkie pięćdziesiąt. No i cały wachlarz troszkę droższych, czyli trzy zdrapki za pięć złotych, żabka szczęścia na odchodne, bo chyba już się sprzedaż zakończyła, kierunek kasa oraz ekstra pensja, ostatnio dość szczęśliwa zdrapka, trzy zadyszkę, czyli morze pieniędzy. Skoro jeszcze wakacje mamy, to podrapiemy taką letnią zdrapkę. Dalej I Love Big Cash i Złoty Los. No i dzisiaj wrócę do mojej ostatnio szczęśliwej zdrapki, czyli Giga siódemki, numerek trzeci na pokładzie. Także tyle słowa wstępu. Zapraszam do oglądania. Tak więc zacznijmy sobie od miętowej kasy. Do znalezienia mamy pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem. I jest pięćdziesiąt pięć, bardzo ładny widok. I kolejne pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt osiem. O, to mi się trafiła zdrapa. No, elegancko. To chyba raczej dyszka będzie, ale jak na zdrapkę za dwa złote, ja to kupuję. Uuu, moi drodzy, dwadzieścia złotych jednak. Proszę bardzo, co za wstęp. Na takiej zdrapce, no kurczę, chłop w szoku. No to odcinek już będzie w miarę udany. <laughs> Dobrze. Pierwsza z naszych dwóch krzyżówek, nic nie dodrapywałem, żeby tak razem się pobawić. Jakie tu mamy litery na początek? L U. No to od razu drapiemy L U. Tutaj to, tutaj mamy literkę U. Tu kolejną L U, tu i chyba wszystko. Co tam dali dalej? O T. To tak, tu jest jedno T, tu drugie, tu jeszcze jedno i tutaj. Czy jakieś literki? O, jest jedna i to raczej też wszystko. Jeszcze to była U powyżej i to wszystko. Mam nadzieję, że ułożenie liter też jest takie jak w starej krzyżówce. N C. Żeby tu nic nie przegapić, nie zepsuć sobie ewentualnej zabawy. N C, czy jeszcze coś? Chyba już nie.
J, A. O, jak jest literka A, to od razu emocje maksymalnie do góry. J, A, tu mamy to, tu mamy to. Warstwa jakby miększa znowu niż w poprzedniej edycji. Także tym razem na plus. Ok, to chyba wszystko. Zobaczmy. Tak, dobrze. G, G, P. To mamy tu, tu mamy tu. Czyli jeszcze coś będzie. Tak, Iga. I to wszystko. Dalej literka W i B. W i B. Dobra, to mamy, to mamy. Zaliczone. Co tam dalej? Z. Czy jest jakiś Z? Tak, tu mamy. Jest tylko w tym miejscu. No i ostatnia linia, z tego co się orientuję, F D. Tu mamy, tu mamy, tu i tylko tyle. R E. Tu zaliczone, tu zaliczone. Tu było jeszcze, o, właśnie, a nie zdrapane. Dzięki temu mamy pierwszy wyraz. R E, tu, tu i tu. No ale i tak brakuje sporo. Także ostatnia litera pewnie jest to S. Ster. Tu mamy drugi. Struga jest trzeci. O, proszę bardzo, krzyżówka będzie wygrana. Tu jest jeszcze literka S i to raczej wszystko, nie? Tu było jeszcze L. O, oczywiście przegapione, nawet w takiej małej muszę gdzieś tam pominąć coś. No i chyba wszystko. Kontrolne U. Także jak nic nie przegapiłem, to się zgadza. No, chyba tak. Zobaczmy, czy nic tutaj jeszcze nie dodali, żeby nie było. No nie. Dobra, także druga zdrapka wygrana. Więc bardzo ładnie. Dobrze, więc pożegnajmy się z tą żabką szczęścia. No i takie mamy liczby. Czy coś się trafi? cztery, siedem, trzydzieści jeden, jeden i trzydzieści trzy. I jeszcze zostaje jedna linia. Już końcówka. No, żabka się wyłamała, widzę. Dobrze, czekamy na kolejną edycję, ale mam nadzieję, że będą jakieś bonusy do zdrapania, jakieś żabki na przykład. A przed nami teraz morze pieniędzy. Byle nie morze pustaków. Dobrze, i mamy tak pięćdziesiąt cztery, siedemnaście, jedenaście, czterdzieści osiem, trzydzieści dziewięć nie ma. Co tam dalej? trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dwa. Tu nic, tu nic. dwadzieścia trzy, czternaście też niedaleko. I zostaje jedna jeszcze linia.
Ale nic się nie trafiło. V T potwierdza w tym przypadku, <clears throat> więc wracamy do najtańszej zdrapki, szybkiej pięćdziesiątki. Może też tak dopiszę jak ta za dwa złote pierwsza. Dwa po raz drugi. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt po raz drugi. No niestety, tutaj się nie powiodło. Także zróbmy sobie kierunek kasa. I co mamy na początek? trzydzieści sześć. To nie wygląda zbyt dobrze. Ale nie takie cuda się działy. <laughs> osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem. No ale akurat nie dzisiaj. Dobra, <clears throat> czyli to pusto. Kolejna zdrapka I Love Big Cash. I mamy tak pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt pięć. Dobra, pierwsza linia bez wygranych. Dwie pierwsze wygrane, a później same pustaki lecą. Nie gadajcie, że się to tak skończy, bo to już by było mimo wszystko smutno. Taka fajna wygrana. Szkoda, że inne by nie dopisały. No ale nic się nie poradzi, jak się tak wybrało. pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć nie ma. D A kontrolne, także to też na stronę przegraną. Druga krzyżówka przed nami. Zobaczymy, jak tutaj się zadzieje. I D. Także drapiemy wszystkie literki I oraz D. Tu jest D, tu jest D. O, bardzo ładnie, tu kolejny D. Także tyle na początek. U, E. Tu mamy, tu mamy. Jeszcze jest tu literka E i tutaj. No także coś tam zawsze zejdzie. Kolejna W, A. O, znowu literka A. To dobrze. Tak powinno to wyglądać. A, W, W. Tu mamy A i A kolejne. Tu jeszcze Eufrat, opcja. No i raczej wszystko. Y, T. Coś tu mamy na pewno, tak, o. Tu jest to i to. Też chyba wszystko na chwilę obecną. Dalej. L, B.
Tu mamy, tu mamy, czy jeszcze coś? Tak, tu jedna i tu jedna. G M. Tu, tu. Tu literka M i chyba wszystko. Jeszcze mamy S. O, jest pierwszy wyraz, Atlas. Tu kolejne S i tutaj też. O, tu jeszcze jedno się zapodziało. No i jedna linia jeszcze została. P C. Tu mamy P, C, P. Dobra, tu jeszcze jedno C. Z H. Hol i co? Jest jakiś Z? Tak, jest zawieja, ale nie ma J. I zostaje ostatnia literka, czyli R, która nam raczej nic nie przyniesie. Drugi wyraz dopiero. Tak, tu mamy jeszcze por. Tu było jeszcze H. A nie, jest. Zobaczcie. Tu mamy co? Trzeci wyraz, czyli co? trzy złote, a jest literka B. No to w tej pierwszej coś w takim razie sknociłem. No właśnie, widzicie, jest Ada. Czyli tutaj jednak mamy sześć złotych, a nie trzy. Dobra, czyli się zgadza. Obie krzyżówki wygrane. No takiej sytuacji to moje oczy nie pamiętają. Dobra, ważne, że teraz jest wszystko w porządku. Także lecimy dalej. Ekstra pensja. I zobaczmy, czy ona też dopisze jak ostatnio. sześć, siedemnaście, trzydzieści, szesnaście, dwadzieścia siedem jest wygrana. Proszę bardzo, trzyma swój poziom. Mam nadzieję, że taki maksymalny. Nie tylko zwrot. O, jest druga wygrana. No to jestem ciekawy, jak to się tutaj rozwiąże. Po piątce będzie, tak jest. No ale dyszka zawsze jest. No i super. A przed nami jeszcze dwie zdrapki. Takie czarne. Złoty Los i Giga siedem. Jest tak siedem, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy i dziewiętnaście. Dobra, pierwsza linia wydrapana. Co tam dalej? dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery. Już myślałem, że mam, a to dwadzieścia cztery jest wśród wygrywających. osiem, sześć, dobra. I jeszcze zostaje jedna linia. Może tutaj coś sypną.
No, niestety nie. O kontrolno razem z E daje nam przegraną. No i dotrwaliśmy do końca, czyli do zdrapki Giga siedem. Zobaczmy, czy będzie trzymać swój poziom ostatnio, który jest bardzo przyjemny dla oka i portfela. Kawa, skuter, tutaj zegar, koral, pies. No, coraz mniej szans z każdym drapnięciem. Ptak, pik, księżyc, czapka, świnka, gwiazda i gruszka, ryba, bank. Dwa ostatnie punkty to pierścionek oraz gitara. Także niestety tylko szansa w bonusie. A mamy tutaj, o, ale niespodzianka, proszę bardzo, trzydzieści złotych. No, to super, czyli giga utrzymuje swój poziom, chociaż widzę, że ze zdrapki, zdrapki coraz mniej <laughs> schodzi. No i ogólny wynik bardzo przyjemny, może nie jakiś wybitny, ale akceptowalny na pewno. Miętowa kasa super wygrana, bo mamy tutaj dwie dyszki, dziesięć złotych w ekstrapensji, także też zdrapka trzyma poziom. Zaskoczenie totalne, bo krzyżówki przyniosły wygrane i to obie. Nie jest to moja szczęśliwa zdrapka. Tu mamy sześć, tu mamy trzy złote. No i giga siedem dalej widzę, że poziom trzyma, czyli mamy trzydzieści, trzydzieści dziewięć, tutaj tak, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. No i super. Odcinek zaliczony, większość się zwróciła, także można się bawić dalej. Więc ja Wam dziękuję i zapraszam na weekendowe odcinki. Cześć!